Państwa, tu widzicie, tu jest śruba, pokazuję. Tam jest nakrętka, no to tam gdzieś jest zerwany gwint, że tak powiem. I nic na to nie poradzę. Kręcę i kręcę i kręcę i nic w ogóle, nic nie ma kompletnie. Nie załapuję, jak to się mówi. I trzeba będzie dzwonić po pomoc. To znaczy się pomału przejadę, no. Aby tam nie po przejeździe kolejowym czy coś, to żeby po prostu nie za szybko przejechać pomału, no powiedzmy. Bo to jest wahacz, no to ciężar samochodu, na to się opiera, no ale gdzieś nagle jakiś dołek, coś podbicie i może być nieszczęście z jazdą. Także pokazuję, co by nie było. No. Widzicie, no. Tu akurat muszę zobaczyć, jaki to jest klucz od oleju, jak to wygląda. Ręka mi znów drży, no niestety nic nie poradzę. Ale tu jest gdzieś chyba, zobaczymy. Ta śruba chyba to jest to. Tak. Tu, żeby do oleju spuścić. Dobra. Także no nie, tak tragicznie. Dobra. Będziemy robić tutaj to. Także na razie pozdrawiam i zobaczymy, co będzie dalej.